Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Jestem ja, są grzyby, także czego brakuje? Poziomu, dokładnie, także poziom będziemy musieli właśnie w tym odcinku wbić. Na początek podziękowania dla wspierających. No i przechodzimy już do E U pięć, poziom sto czterdziesty. W sumie trochę odcinka nie było, tam trzy dni czy cztery nawet. Także troszkę się zmieniło. Najważniejsze, mam podziemia, udało się. Poleciały za drugim razem z kopania. Także generalnie dosyć szybko udało mi się, nie musiałem nic tutaj skipować, jak chodzi o samo wydobywanie, bo budowę kopalni skipnąłem sobie, bo stwierdziłem, że lepiej sobie skipnąć właśnie budowę kopalni, żeby już mi, mi się mogło coś innego budować, a po prostu klejnoty w międzyczasie się gdzieś tam będą kopać, a wtedy raczej też serce podziemi, aczkolwiek poleciało fajnie, także teraz mogę skipować sobie klejnoty. I poleciał od razu na zręczność, super, jeszcze jeden generalnie potrzebuję, zaraz wam pokażę dlaczego. Ale no właśnie się bałem, że mi nie polecą te klejnoty za bardzo. Jak poleci jeszcze jeden, to już będzie super, jak nie, nawet na wytrzymałość będzie ok. No dobra, jest szczęście. Tak no z pięć razy myślę max mogę sobie skipnąć ten klejnot. E, te klejnoty mogę w ogóle teraz towarzyszom dawać. E, i też towarzyszom od razu dam. Tutaj niektórzy już mają broń, niektórzy nie, to jestem właśnie w trakcie tutaj dawania tych itemków. Mariuszowi mogę dać na inteligencję, chociaż mam tutaj tą broń na siłę, więc chyba jeszcze się wstrzymam. E, bo to przed chwilą też sobie parę itemów dokupiłem, część miałem tam miałem z wczoraj, Kunegunda jeszcze broni nie ma nawet, a to akurat najważniejsze. E, klejnot jeszcze na szczęście wrzucę, by go akurat szkoda, żeby się marnował. E, I tak, generalnie potrzebuję dwa klejnoty do broni. Broń tutaj sobie kupiłem dwie, dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt dwa średnie obrażenia. A klejnot też chcę nowy, no bo te nowe klejnoty teraz sto dwadzieścia więcej dają tej zręczności. No tutaj akurat sto, ale no generalnie dużo bardziej się opłaca, a tutaj tak bym za odzyskiwanie płacił. Także no jeszcze z, no trzy cztery razy myślę, że mogę sobie skipnąć. No i liczę na to, że poleci zręczność, ewentualnie ta wytrzymałość, ale żeby kurczę nie leciały cały czas klejnoty inne. Tak jak ten na przykład na siłę. Ok, jest wytrzymałość i jeszcze jednego sobie skipnę. Plecak jest pełen, także jeszcze jeden pójdzie skip. I zobaczymy, może akurat, może nie. Jak to sobie założę, podbijamy w podziemiach trenera i będziemy sprawdzać, jak tam szanse na lochy. Zaraz wam pokażę, jakie mam w tym momencie i zobaczymy też, jakie będą właśnie po tych podmiankach. Tutaj patrzę na te itemki, generalnie sporo się trafia na jakieś szczęście czy na coś, także szkoda generalnie.
E, więc w te itemki takie, które jakby na pewno będę szybko wymieniał, to tutaj nie będę klejnotów kładł. Tu teoretycznie mogę dać e, w to miejsce. No i dobra, skipnijmy, skipnijmy sobie siła. I dobra, ostatni, ostatni. Kurde, szczęście. No strasznego pecha mam do tych klejnotów, ale więcej nie skipuję, no bo to jest czterdzieści osiem grzyba za skipa, to jest mega dużo. Więc uważam, że się nie opłaca aż, aż tak, aż tak. Znaczy, jak ma się grzyby, to wiadomo, że się opłaca. Ale no, jest jak jest. Dobra, dam szczęście, bo tutaj się podwoi. A to i tak jest tymczasowo, więc myślę, że na razie szczęście może być w broni. No i dobra, w takim razie wezmę sobie tutaj jeden na zręczność, drugi na wytrzymałość. Dobra, tak sprawdzałem, czy na pewno mam mikrofon włączony, bo byłby przypał, jak nie. Tutaj dwa epiki będą do toalety. Dzisiaj, dzisiaj akurat wrzuciłem już zwykły przedmiot, bo wczoraj też wrzucałem zwykły, więc tak bym musiał te dwadzieścia pięć jakby dorównać. Także dobra, tu jest już wymienione i też mogę od razu sobie um, troszkę te bronie poulepszać, myślę, no bo troszkę zapas surowców jest. Także po pięć razy może. Tutaj cztery się zrobiło, to kliknę na pięć. E, bo tak, kupiłem sobie właśnie pakiet podziemi, także też odłamki z niego są, więc mam jakiś tam zapasik teraz. No i jest całkiem spoko. No, te ulepszenia mi dały łącznie ponad osiemdziesiąt zręczności, także też to jest dosyć spory bonus. Ja tutaj sobie oczywiście kopię już kolejny klejnot, żeby leciał. Teraz no przez te kilka dni następnych będę sobie zbierał właśnie te darmowe. <clears throat> Ewentualnie też jakieś może małe skipy zobaczymy. E, aczkolwiek skipować prędzej bym chciał właśnie jak już ulepszenia twierdzy i, kwater, i kwater. E, no bo po prostu jak sobie kwatery przyspieszę, to potem klejnoty się szybciej kopią i po prostu lubię te kwatery jak najszybciej sobie podbić. A podbijamy sobie na ten moment gladiatora. Ile wlezie? Pewnie na piątkę, czy coś koło tego. Zaraz zobaczymy. Golda nie mam na podbicie, śmieszna sytuacja, ale spokojnie. Mamy tutaj dużo awanturniczości i też dużo klepsydr, bo z pakietu w końcu mam klepsydry tysiąc trzydzieści. Także teraz mogę sobie na spokojnie te questy skipować bez problemu, a nie patrzeć na to, czy mam, czy mam klepsydry, także to też jest duża ulga. Dobra, ulepsz, zakończ od razu. No i na szóstkę brakuje mi sześć tysięcy dusz. No i to jestem w stanie, myślę sobie, dofarmić. Znaczy, może nie tyle jestem w stanie, co jest szansa, że mi się uda to zrobić. Tu mam trzy osiem sześć. Wrota podziemi tyle kosztują, ale generalnie jeszcze mogę z kołem, z koła sobie zakręcić i mogę sobie spróbować wygrać tutaj, więc spróbujmy. Typowo pod duszę pójdę.
<clears throat> Golda dwa czterysta to nie chcę. Ale jakby się udało trafić cztery kostki czy ileś, no to kurczę, żeby było fajnie, aczkolwiek póki co nie wchodzi. Surowców też nie biorę, bo na razie mam bardzo duży zapas. No te kryształki jak trzy polecam, no to jeszcze wezmę, ale kurde, nie ma dusz, w ogóle nie ma dusz.
Może następnym razem się uda. Pech to pech.
O, muszę chociaż na koniec.
Może następnym.
Nic, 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 nic nie ma. Mi to zawsze piach w oczy. No ale dobrze, no to sobie zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. Pokażę wam, jak to było przed chwilą. Było to w ten sposób. Na wieży nawet miałem jakieś szanse. Teraz no ciutkę tam wzmocniłem towarzyszy, więc zobaczymy. Ale sobie porównajmy na więcej. Bo jak tego maga uda się zrobić, no to później już powinno pójść zamknięcie twierdzy, także powinno być spoko. Aczkolwiek przeładujmy sobie tutaj właśnie statystyki. Długi trochę wstęp taki, zanim te lochy będą robione. Ale tu jak widzimy już jest dwanaście procent i teraz się okazuje, że na maga mam najwięcej. Także śmiesznie, no ale tak to jest, jak mocna broń tutaj właśnie wpadła w moje posiadanie. Także lecimy. Bagienny Dragor. <clears throat> Ok, pierwszy padł od razu, sto czterdziesty drugi poziom. Generalnie będę musiał ten, coś ogarnąć, żeby tego entera tak nie słychać, jak nawalam. To nawet nie kwestia głośniej klawiatury, jak ktoś tam kiedyś pisał, ale po prostu akurat mam mikrofon bardzo blisko klawiatury i nie mam jak za bardzo tego inaczej ustawić. Teraz też staram się troszkę ciszej klikać, a tu w międzyczasie już twierdza prawie skończona. Także spoko. Ok, i poszło. To dosyć sprawnie. E, więc kluczyk do kolejnego lochu, do cyrku. I z cyrku prawdopodobnie też coś jestem w stanie ubić, aczkolwiek to już sobie za chwilę sprawdzę na S F Toolsie, a na arence spróbujemy Paula może ubić. No akurat Paul naklepał mi. Jak chodzi o zarządcę, to stopniowo to jakieś te ulepszenia od kupca kupuję. No ale na razie to dosyć wolno leci, tu trzynaście, tu siedemnaście mam.
Witaj.
No i jest jak jest, rękawice. Rękawice bym chyba sobie wziął. No, może do Barbara akurat albo coś, także e, muszę właśnie na tej temki dla nich polować. Ok, wróćmy sobie tu. I zobaczę też tą wieżę, bo w sumie tej wieży nie spojrzałem chyba, czy coś się zmieniło. zero przecinek zero trzy procent, ok, no to typowo na pewno na razie muszę ogarnąć im te itemy.
A jak chodzi o cyrk, no to trzech jestem w stanie zrobić. No ten czwarty może też. Na pewno dwóch, na pewno dwóch, to jakby jest sto procent, na pewno w tym momencie klikam. A jak chodzi o resztę, no to może spróbuję chwilę poszukać itemków, aczkolwiek zobaczymy, bo clown z młocikiem padł za pierwszym razem. I mam poziom sto pięćdziesiąty, czyli będę mógł sobie kupić kolejny pakiecik, pakiet Pro Plus. Także też spoko, bo z niego będzie więcej grzybów niż z tego. Także będą starczyły na dłużej. No i dobra, tutaj sobie już będę klikał. Też padł dosyć sprawnie, to mnie cieszy. Póki co idzie dosyć spoko właśnie. No i teraz te mniejsze procenty się za-, zaczynają, ja tutaj mam sześćset osiemdziesiąt koła golda. E, także może małe cięcie zrobię i spróbuję poszukać jakichś itemków, może kolejna jakaś broń, a jak nie, to może też coś wymienię moim towarzyszom. No i jesteśmy jakiś czas później, pomyślicie, o, tyle go nie było, no to na pewno dużo się tutaj zmieniło, tak? No, no tak średnio, nie? E, wymieniłem sobie broń, mam nową. E, w ogóle teraz <laughs> zauważyłem, że mam w ekwipunku tutaj właśnie za tam bossa broń, trzysta cztery obrażenia, także to mogę sobie też tutaj zamienić. No i tak to powymieniałem parę itemków tym towarzyszom, ale generalnie bez jakiegoś większego szaleństwa, myślę. Kunegunda też ma jakąś broń, niestety pod szczęście tyle za tych broni tutaj nawrzucałem do kibla, to, to jest przesada. Zobaczmy teraz, no i pod, pod inteligencję, także no właśnie tak to wygląda. Także zostawię tą, co jest. Klejnocik mogę tutaj dorzucić Barbarowi, jeden, drugi. Tu jest temek na wytrzymałość, o, tu mogę na pewno bez na siłę. No i ten też będzie w sumie do wymiany niedługo, dobra, to ten jeszcze zostawię. I jak chodzi o ten, no to tutaj zrobię sobie odzysk klejnotu. Zrobię za surowce, bo póki co to jest jeszcze dosyć tanie za surowce. E, okej, i damy sobie tutaj właśnie w tego epika. Ale serio, tego epika w ogóle nie widziałem po tym. Także dobrze, że teraz go zauważyłem, a nie później, e, w sensie, a nie po tym, jak już bym sobie kolejną broń znalazł. Także tak wygląda sytuacja. E, tutaj mamy jeszcze tego trenera gladiatora, brakuje dalej to pięć ka. E, i stwierdziłem, że już parę poziomów podbiłem, więc sobie zakręcę teraz. Zobaczymy, co tam poleci. Raz dusze poleciały, drugi raz poleciały i trzeci, więc no właśnie, już jest wystarczająco. Sobie mogę od razu skipnąć. E, I jak to mamy szóstkę, to mamy szóstkę, to teraz sobie zapuszczę na spokojnie wrota podziemi, żeby jeszcze jeden ataczek zrobił się, to się skończy dwudziesta druga czterdzieści sześć, także myślę, że akurat tutaj w porządeczku. Szansę sobie znowu troszkę podbiłem. No i idziemy na S F Toolsa zobaczyć, co te moje wspaniałe zmiany tutaj narobiły.
Łączenie z serwerem. Dobra. Zabójca, wszystkie trzy procent, ale klikamy więcej. trzy i jeden, ok, no czyli nadal bez szału, ale no tych dwóch na pewno, tak jak mówiłem, e, mogę sobie zrobić. A wieża i tutaj no to jeszcze trochę. Także dobra, na pewno robimy dwóch tych ziomeczków. Prawdopodobnie to będzie tyle w tym odcinku, aczkolwiek jeszcze zobaczymy, może gierka zaskoczy. Golda w sumie teraz mogę sobie w staty władować jeszcze dodatkowo. Mam teraz w ogóle więcej wytrzymałości niż zręczności. Wiem, że tak nie powinno być. Ale akurat się broń trafiła Titana na wytrzymałość. I tak niestety wyszło, by musiał te kurcze klejnoty na zręczność trafiać. Skipnijmy sobie jeszcze jednego. Wytrzymałość. No okej, no lepiej wytrzymałość niż też coś innego, ale no mimo wszystko. No nic, no to klikamy tak jak jest. Karłowaty gnom. I lecimy. O, padł sto pięćdziesiąty piąty poziom, git. Się zamyśliłem, a on tutaj nagle niespodziewanie postanowił, że sobie zginie. Także git. I dama z brodą, kolejny wojownik, także też myślę, że będzie podobnie. Na nią tylko dla przypomnienia było ile procent? To było trzy trzydzieści, a tu dwa. Także no jeszcze mniej. Aczkolwiek z tym czwartym, przeciw-, z trzecim przeciwnikiem miałem pecha dosyć, bo trochę grzybów poszło, zobaczmy jak będzie z tym. Okej, i znowu podobnie, odwróciłem się, a tu przeciwnik postanowił paść, także jest jak jest. No i tu jest mag, dlatego pewnie mi go tam nie pokazywało. To jeszcze w zasadzie mogę sobie dobić poziom z awki, żeby zobaczyć, czy to jakoś <clears throat> dużo mi da, aczkolwiek wątpię. Bym musiał głównie teraz się skupić na, tych, na tej wymianie klejnotów i później właśnie ruszyłaby ta wieża i tak dalej, jakbym też itemki powymieniał. Ale zobaczmy, jak to wygląda na ten moment. zero dwadzieścia osiem, zero jedenaście. Tak, żebym musiał się poprzebierać. Aczkolwiek no nie ma weekendu epickiego, ani nic, plus tych klejnotów za dużo teraz nie mam. Więc myślę, że lepiej by było, jakbym te grzyby właśnie ładował w skipowanie twierdzy i tak dalej. Zwłaszcza jak sobie kupię ten pakiecik teraz. To jest ile? tysiąc pięćset grzyba, nie? To jest dosyć sporo. Także coś tam będzie można skipować, coś tam jeszcze zostawię na pewno sobie też właśnie na przebieranie. Teraz nie wiem, czy będzie weekend epicki, czy nie. Nie pamiętam. Ale na pewno coś tam za parę dni znowu ogarniemy. A dzisiaj to na tyle. Także dzięki za oglądanie. Na razie, siemano.